Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
<clears throat> Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi. Ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Bo przyjdą na ciebie dni, gdy twoi nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną zewsząd. Powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą, a nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, Duchu wiary, nadziei, miłości, Duchu mądrości, męstwa, rady, rozumu, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej. Stąp na nas. Stąp na nasze serca, nasze umysły i ciała, abyśmy zawsze przyjmowali Jezusa i Jego Słowo, Jego nauczanie, tak jak Maryja, tak jak jej serce, tak jak święty Józef. Proszę również, posługuj się mną, moimi ustami, sercem, aby przemawiać do Twojego ludu, do Twoich dzieci. Tak jak mówiłeś właśnie do Maryi. Szalla Maria, Sella Maria, Vetol, Maria Fala Velon, Adonai, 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 Adonai. Kilka myśli, refleksji związanych z dzisiejszą liturgią Słowa. Kolejny fragment z Apokalipsy świętego Jana, apostoła, mówiący o tajemnicy związanej z Chrystusem jako tym, który jest duchowym lwem z pokolenia Judy, jest odroślą Dawida, jest Mesjaszem, który zwyciężył i który może otworzyć mistyczną księgę życia, siedem jej pieczęci, księgę ocalenia, zbawienia. Księgę, w której są zapisani ci, którzy są Jego powołanymi, wybranymi, umiłowanymi, którzy będą w Jego chwale, którzy jako duchowe owce, duchowe baranki są do Niego podobni, bo na ziemi przeżyli utrapienie, krzyż, cierpienie z powodu imienia Jezusa, oczyszczenie w Jego krwi.
To ci, którzy będą przed tronem Boga, Ojca, przed tronem Baranka. To ci, którzy mówią, godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i krwią Twoją nabyłeś dla Boga ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich Bogu naszemu królestwem i kapłanami, a będą królować na ziemi. Więc ci ludzie taką śpiewają pieśń ku czci Jezusa Baranka. Stojący baranek, stojący Jezus, zmartwychwstały. Więc mamy nadzieję, że i my jesteśmy w tej mistycznej księdze życia Baranka wpisani, że kiedy staniemy przed Jego tronem, to powie: jesteś w mojej księdze życia. Moją księgą życia jest moje serce. Jesteś w niej zapisany. Śpiewaj więc nową pieśń ku chwale mojego Ojca, ku chwale mojej. Więc Jezus tutaj na ziemi, zanim będziemy i wierzymy w to mocno, dzięki Jego łasce, Jego błogosławieństwu, miłosierdziu, w Jego chwale, to tutaj na ziemi Pan mówi: przestań się lękać i przestań nawet płakać. Ufaj mi, nie bój się, bo jestem z Tobą. I podobnie również w Psalmie 149, który jest związany z tym fragmentem Apokalipsy, śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę. I słowa: Pan swój lud miłuje i pokornych wieńczy zwycięstwem. Więc lud umiłowany przez Pana, który jest pokorny, jest ludem przeznaczonym do zwycięstwa. Zwycięży. I słowa Chrystusa, <clears throat> wiemy, że Pan Jezus kochał też swój naród, kochał Jerozolimę, w której była świątynia Jego Ojca. Dlatego, kiedy zbliżał się do Jeruzalem, to widząc to miasto ze swoimi uczniami, zapłakał z bólu, dlatego że to miasto nie poznało dnia, które służy pokojowi, dnia nawiedzenia przez Boga, przez Jezusa Mesjasza, przez Baranka Bożego. Jezus przyszedł dać pokój temu miastu. Jerozolima, czyli miasto pokoju, ale w tym mieście nie było pokoju, bo nie było tam Chrystusa, który głosił pokój, w sensie nie był przyjęty przez to miasto. On głosił pokój. On chciał, żeby ludzie żyli w pokoju, w łasce Ojca, ale oni nie przyjęli Jezusa, który głosił im pokój Ojca.
Oni odrzucili Jezusa. Jeruzalem odrzuciło Boga. Miasto pokoju stało się miastem zniszczenia i Pan Jezus zapowiedział, że to miasto będzie zniszczone. Tak się stało. Rzymianie stłumili powstanie żydowskie i zniszczyli całkowicie to miasto, Jerozolimę. Stało się więc miastem wojny, niepokoju, przegranej, zniszczenia. Dlatego, że nie przyjęło Jezusa, nie rozpoznało czasu, kiedy On przychodzi jako Mesjasz, który chce okazać miłosierdzie, miłość, pokój, który przyszedł, aby uwolnić ich od każdego rodzaju zła, nieszczęścia, grzechu. Więc dlaczego? Dlatego, że ci ludzie byli zatwardziali, mieli zatwardziałe serca, zimne. <clears throat> Dlatego módlmy się o to, żebyśmy i my nigdy nie mieli takich serc, ale serca otwarte na Chrystusa, żeby nasze serca były jak miasto Jeruzalem, które przyjmuje Jezusa do wewnątrz. Kiedy przychodzi Chrystus do nas, do Twojego serca, do mojego serca, przynosi pokój, ukojenie, ulgę. Więc miejmy taką postawę, jako takie duchowe miasto Jeruzalem. A wtedy będzie pokój w nas, będzie Jego błogosławieństwo, Jego szczęście, Jego chwała. Zresztą niebo jest nazywane niebieskim Jeruzalem, czyli miastem pokoju, w którym jest Bóg pokoju. Bóg obdarza wszystkich pokojem.